Chłopiec zagląda do wnętrza sześciennego naczynia o boku A w taki sposób, że nie widzi dna naczynia, które przesłania mu ścianka przednia. Patrzy na naczynie pod kątem alfa. Z symetrii tego rysunku wynika, że kąt alfa jest równy 45 stopni. Sinus 45 stopni jest równy pierwiastek z 2 dzielone przez 2. Przyda nam się ten sinus w dalszej części rozwiązywania zadania. Chłopiec napełnia naczynie cieczą i wtedy widzi połowę dna naczynia. Promień światła niezależnie czy biegnie z powietrza do cieczy, czy w stronę przeciwną, to na granicy obu ośrodków ulega załamaniu. Jeśli przyjmiemy, że kąt alfa jest kątem padania promienia, to kąt beta jest kątem załamania. Wtedy sinus alfa podzielony przez sinus beta to nic innego, tylko współczynnik załamania tej cieczy. Sinus alfa znamy. Musimy teraz określić jeszcze sinus beta. Przyjrzyjmy się trójkątowi prostokątnemu o bokach A, 1 druga A oraz przeciwprostokątnej C. Z tego trójkąta sinus kąta beta jest stosunkiem boku 1 druga A do przeciwprostokątnej C. Przeciwprostokątną C określimy z twierdzenia Pitagorasa. C równa się pierwiastek z a kwadrat plus a dzielone przez 2 do kwadratu. Wyciągamy z mianownika przedpierwiastek a dzielone przez 2. Pod pierwiastkiem zostaje 5. Z licznika i z mianownika a dzielone przez 2 upraszczamy ze sobą i otrzymujemy wartość sinusa. No to teraz wartość sinusa alfa i wartość sinusa beta wstawiamy do wzoru na współczynnik załamania. Otrzymujemy taką wartość.